Hej, tu Kinga.
I Adam, witam na naszym kanale. Dzisiaj będziemy kontynuować nasze eksperymenty. Dzisiaj będziemy sprawdzać, czy przy pomocy chemii uda nam się nadmuchać balon. Do całości będziemy potrzebować butelki z odrobiną wody, sody oczyszczonej oraz kwasku cytrynowego,
To ja będę chciała czerwony.
balonów, znaczy jednego balona. Ja tu dam do wyboru czerwony, zielony i żółty, ale to po prostu jest obojętnie.
Ja wybrałam, wybrałam czerwony, tato.
I lejek. Dobrze. Przy pomocy lejka będziemy wsypywać jedną substancję tutaj do tej wody. Akurat tutaj do, do butelki będziemy sypać kwasek cytrynowy.
To a kiedy, kiedy, kiedy będziemy mogli, kiedy będziemy mogli, tatusiu?
Bierz, bierz łyżkę. Ostrożnie wsypuj jedną łyżkę. Można sypać jeszcze jedną.
Kiedy,
Dobrze, tu się wsypuje całość do butelki.
kiedy no, jest, jest, może w następny czwartek jeszcze takie coś zrobimy.
Zobaczymy, czy wszystko nam wyjdzie tak, jakbyśmy chcieli. Kwasek cytrynowy należy tutaj lekko rozmieszać. Następnie do balona będziemy wsypywać sodę oczyszczoną.
To kiedy jeszcze zrobimy takie coś?
A zobaczysz, czy Ci się spodoba, bo jeszcze nie widziałaś.
Bo wtedy, wtedy wybiorę na przykład inny kolor.
Zobaczymy, czy Ci się spodoba, bo jeszcze tego nie widziałaś. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy będzie fajne, czy nie fajne. Bierz łyżkę. I też dwie łyżki tutaj do lejka wsypujemy, one będą w balonie. O, to nawet trzy takie łyżki, bo tu nie, nie do końca. Można spać jeszcze, bo tak, takie... O, nawet nie wsadziłaś do, do, do woreczka.
Tyle.
No, zobacz, pustą łyżkę masz. Ja ci pomogę może. Czekaj, czekaj, czekaj. Uważaj, żeby nie wylać.
Za dużo chyba.
Nie, wsypujemy właśnie, tyle ma być. Więc jej dwie pełne.
Ja bym chciała mieć czerwony balony nadmuchany.
I przysypujemy naszą sodę
Będę chciała mieć czerwony balon.
do wnętrza balonu.
Będę chciała mieć czerwony balon nadmuchany.
Mhm.
R, R, I, U, R, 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 I, R.
Ale nas-, następnie musimy naciągnąć balon na szyjkę butelki.
A mogę zrobić, jak będzie dmuchał się?
Zaraz już wszystko zobaczysz, co i jak.
Dobrze.
Pomożesz mi trzymać butelkę?
Nie.
Trzymaj Kiniu butelkę, proszę.
No.
Ale nic się nie stanie w tej chwili, dopiero jak będziemy przysypywać z jednego do drugiego. O tak, jak pomagasz mi trzymać, to lepiej mi wyszło.
Tak.
I teraz przesypujemy.
Już!
Widzisz, jak się pompuje balon?
Już! Już!
Jeszcze troszkę. Tu wszystko buzuje. Balon mamy napełniony teraz dwutlenkiem węgla.
Już!
Przy pomocy tej reakcji żadnego dźwięku tutaj nie ma więcej.
To już!
Zaraz ściągniemy balon. Można go zawiązać. O! Prezentuje się ładnie nadmuchany. Taka ilość nam w pełni nadmuchała taki balon.
Zawiąz.
Tak, balon za, za, zawiążemy. Wypełniony jest dwutlenkiem węgla, więc będzie troszeczkę cięższy niż gdyby tylko tak samemu dmuchać, bo to jest tylko dwutlenek węgla. Bez żadnych resztek tlenu. Azotu też raczej nic nie powinno być, tylko z reakcji nam takie coś wyszło. Jak Ci się Kiniu podobał taki sposób dmuchania balonu?
<laughs> Dobrze.
Ciekawy, śmieszny, prawda? Proszę. Więc jak widać, eksperyment dość prosty, łatwo wykonać z dzieckiem. Efekt jest dość spektakularny, jeśli chodzi tutaj i o buzowanie, i właśnie też nadmuchanie całego balonu, że to wszystko widać, jak, jak to działa. Więc na pewno warto takie coś z dzieckiem przygotować. Ale Kiniu, pójdź jeszcze tutaj, pokaż jeszcze tego balona. Weź tego balona i jeszcze siadaj. I powiedz teraz, jak Ci się podobał ten eksperyment.
Chyba ładny mam balon, ale...
No nie, czy Ci się podobał, czy się nie podobał? Bo się obawiałaś go na początku, myślałaś, że będzie hałasować dziwnie. Więc powiedz...
Podoba mi się. Chyba ładny mam balon, ale zapraszamy jest pa.
Bardzo ładny. <laughs> Więc jeśli się podobał odcinek, to oczywiście zachęcam do subskrybowania tego kanału. Jeśli macie własne jakieś pomysły i przemyślenia na temat tego typu eksperymentów, to zachęcam też do podzielenia się na dole w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. To na razie. Hej, pa pa!
Co jest?
Pomachaj balonem jeszcze. Pa pa!
Pa, pa.